Siema, z tej strony Wiktor i już mamy nowy karnet w grze. Ja sobie odbiorę 70 kredytów do Bibi. No i jest już nowy karnet w grze, już jest nawet, jak widzicie, Charlie, już można odblokować od 300 karnetu zadymiarskiego. A wiecie, co jest teraz fajne? Pokażę wam coś. Tutaj wchodzimy i pewnie wiele osób też się pyta, jaką zadymiarza będę odblokowywał teraz. I będę odblokowywał, to wam mogę powiedzieć, że będę odblokowywał Cordeliusza. Naprawdę fajny zadymiarz. I go będę odblokowywał na ten moment. Ale to nie wszystko. Lecimy z tym koksem. A więc no, pograjmy sobie giereczki i omówmy ten nowy Brawl Pass. Już mamy nowy Brawl Pass. Ten film się będzie pewnie w sobotę, bo no, mam już nagrany jakiś mega, mega mocny odcinek. I on wleci w piątek, a ten pewnie wleci w sobotę. Znaczy, co ja gadam? Czemu ja myślę, że to wleci w poniedziałek, a z nowego karnetu wleci we wtorek. Ja myślę ciągle o tej sobocie, nie wiem, co ja mam z tą sobotą, ja ciągle nie myślę. Dobra, więc gramy. Dobra, myślę, że będzie gol. Dobra, pik, pik, Cordelius dostaje. Zrób to sam. Nie. I był chyba taki kiedyś skin, zrób to sam, co? Nie wiem, jak ktoś się zna, to może napisać, czy był taki skin. Czy po prostu ja mam jakieś głupie myśli. Ale blisko był. Może tamtego porobi. No P, chodźcie. A naprawdę, widzowie, już jest nowy karnet, zaraz go sobie omówimy wszystko, a tylko jedną gierkę zagrajmy. Sorry, że tak mało mówię, że się skupiam na grze, ale że już jest nowy Brawl Pass, ja się tak nie mogę go doczekać, a już mamy go. Dobra, rozwali. On zginie. Zginie. Zginął. Myślałam, że już nie zginę. Szkoda, że nie mam darmowego prezentu, ale darmowy prezent przy aktualizacji był. To tutaj mi się wydaje, że słuszne założyli Supercella, że no po prostu tego nie dali. Okej. Czak. Mogę zagrać jakiś knockout, łatwiej by było to wygrać, a ja nie lubię za bardzo zadymy. Wybiję? Dobra, wybiję tą piłkę najdalej, jak może być.
Lecimy z tym koksem. Jestem czak, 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 czak. Tyk, tyk. Obroniłem! Obroniłem, dobra. Wywalaj. Wywalam tą piłkę tam. Dobra. Wywaliłem piłkę. 28 sekund. Powinniśmy to wygrać na spokojnie. I będzie starta, więc naprawdę fajnie. Jeszcze muszę chwilę przytrzymać. Pyk, pyk, pyk. Nie. Nie, co zrobiłem? Wywal tą piłkę. Nie! W 10 sekundach strzelili nam. Jezu, co mam za niefarto normalnie. Jezu święty. Okej. Dobra. Ja biorę tą piłkę. Nie, bo nie strzela bramki. Już myślałem, że strzela tą bramkę. No nie, on leci sam. On może to strzelić. Dobra. Dobra, a jesteśmy w trójkę, to trzeba po prostu mózgowo wygrać. Mamy wygraną! Jest, mój! Mamy wygraną, jest naprawdę fajnie, widzowie. Startup, szybko startup i omawiamy kartę zadymiarski. Bardzo aż chcesz ostatnio mi te startup przed Legioną jakieś nie oddają, ale okej, lecimy z tym oknem. Najpierw są takie, że najpierw są, wiecie, te kredyty jakby. 160 potem monet. 10 gemów. To wszystko. Nie ma 26 blinksów i to jest fest ciekawe. Nie, jest 1600 blinksów. Tu dopiero na 10. I nie jest spray, nie ma, wiecie, tej emotki zawsze, bo czasem jest emotka, czasem jest, znaczy czasem jest ikona gracza, czasem jest spray. Jest Charlie, jest nowa odznaka. A więc naprawdę fest fajnie. O, tu jest ikona gracza. A, bo ikona gracza jest później. Jest niedawno nie grałem w ogóle w PS i tak jakoś myli mi się. I to samo skin Charlie. A na końcu mamy to co zawsze. Będzie to zmienione. W następnym startupie fest fajnie, że już mamy tego. Jakie misje mamy? Wygra jakieś tam. Akurat tam nie robimy szału. I mamy takie misje. Wygraj bitwy 5. Pojedynki spoko, sobie zrobię sobie tę misję za niedługo. Ale mam nadzieję, że właśnie taki film, że już jest nowy karnet, że takie rzeczy wam się po prostu spodoba. A więc jak już to zostawcie suba na kanale, łapkę w górę pod tym materiałem. A ja się z wami widzę już w następnym materiale. Cześć!